Witamy w 30. odcinku PlayStation Polska TV. Pierwszy program w nowym roku to okazja, by tuż przed nowym okresem wydawniczym rzucić okiem na najbardziej wyczekiwane pozycje, które niebawem trafią do naszych kolekcji. W tym osobliwym zestawieniu znajdą się gry, których zakup już rozważyliście, ale też z pewnością będą też takie, o których mogliście wcześniej nie słyszeć. Czasem pozycja, której początkowo nie dajemy szansy, może okazać się na końcu świetną. Warto więc śledzić nie tylko wybrane przez nas tytuły lub ulubione serie, aby niczego nie przegapić.
You know how video games are.
Sprawdźmy więc, w jakie gry na PS3 i PS4 będziemy bawić się w 2014 roku.
Will you stand against it?
Now, I fight for the people.
Listę otwiera Aveline, czyli Assassin's Creed 3 Liberation HD, gra, która pierwotnie ukazała się na PS Vita.
Hidden in plain sight, striking fear and steel into the hearts of our oppressors.
To, co odróżnia tę część od pozostałych, to to, iż główną bohaterką jest kobieta, co naturalnie daje unikalne możliwości infiltracji szeregów templariuszy, tak więc poprawiona grafika to tutaj nie wszystko.
Elegant and just like my Refusing to be enslaved by the corrupt. I fight for the freedom that others cannot.
Seria Final Fantasy, a dokładniej jej 13. część, okazała się ciekawym eksperymentem. Pierwsza odsłona wzbudziła sporo kontrowersji, zwłaszcza przez dość ograniczone możliwości zwiedzania świata gry. Druga część wniosła sporo usprawnień, ale też i kilka nie do końca dobrze przyjętych zmian. Tym razem mamy zupełnie nowy system walki oraz ekwipunku bojowego, opierającego się na zestawach ubrań. No i pytanie, czy trzecia odsłona Final Fantasy XIII będzie tą, dzięki której seria odzyska swój dawny blask.
You are no fool.
Nowe rozdanie, którym niewątpliwie była pierwsza część Castlevania Lords of Shadow, okazała się całkiem udaną produkcją. Już niebawem, bo pod koniec lutego, w nasze ręce trafi bezpośrednia kontynuacja przygód w świecie wampirów. Recepta tym razem jest prosta. Mniej quick time eventów, większa swoboda w eksploracji świata, Dracula starający się zebrać moc do walki z szatanem, jako oś fabularna gry. No i jego syn, Alucard. Nic więcej jest nam niepotrzebne, jedynie płyta z grą i pad w ręce. Thief powraca. Dla starszych graczy jest to świetna wiadomość. Nieco młodsi mogą zadawać sobie pytanie, kim właściwie jest ten złodziej, o którym tak wszyscy mówią. Kultowa seria komputerowa powraca po 10 latach. Wcielamy się w Garreta, arcyzłodzieja, który za swój cel upatrzył sobie bogaczy.
Taking jobs from the poor, padding the pockets of the rich.
Na ulicach miasta panuje dość niestabilna sytuacja, co sprzyja w tego typu zawodzie.
And they call me a
Czekamy, ponieważ dobrych gier z gatunku stealth, gdzie pozostawanie w cieniu jest najlepszym rozwiązaniem, nigdy za wiele.
Garrett. Did you miss me?
It's gone. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of f***ing truth!
Tutaj raczej nie trzeba chyba za dużo mówić. Kultowy South Park w wersji gry wideo, przy której przygotowaniu uczestniczyli sami twórcy serialu Matt Stone oraz Trey Parker. Jest tutaj wszystko, czego może chcieć fan South Parku i gier RPG. Specyficzny humor bez cenzury, praktycznie nieistniejąca różnica wizualna względem serialu, no i jest to, nie licząc mniejszych pozycji, pierwsza porządna gra na kanwie serialu. I pomyśleć, że pierwszy odcinek w South Park został wyemitowany w czerwcu 1997 roku.
It's a school night, hon. You and your little druid friends need to.
We're not druids, Mom! We're f***ing warriors and wizards!
Jeśli lubicie łatwe, niestresujące niczym spacerki po parku, gdy delektujecie się ćwierkaniem ptaków, ta gra jest jak wejście w zimie w sandałach bez skarpetek na Mount Everest. Dark Souls 2 to gra dla tych, których nie zniechęca wysoki poziom trudności, za nic mają sobie stres związany z utratą posiadanych dusz oraz dla tych, którzy pomimo lęku idą w głąb ciemnych korytarzy, nie będąc pewnym, co czai się za rogiem. Gra, w której jeden błąd może nas bardzo drogo kosztować i przyprawić o siwe włosy. Już teraz wiemy, że druga część Dark Souls będzie się długo kręciła w naszych czytnikach. Uwielbiamy tę serię i na pewno nie tylko my. Ukazanie się piątej części serii Metal Gear o podtytule Phantom Pain jest jeszcze daleko przed nami. Aby jednak umilić nam wyczekiwanie, Hideo Kojima udostępni nam swoisty prolog gry o nazwie Ground Zeroes. Ten, jak sam określa go twórca, mały wycinek całej gry ma nie tylko za zadanie zmniejszyć nasze ciśnienie, ale także w pewnym sensie wprowadzić nas w nową, znacznie usprawnioną formę zabawy. Nowe umiejętności bohatera oraz zupełnie nowy silnik graficzny to ponoć tylko czubek góry, jaką jest MGS5. Zanim jednak się o tym przekonamy, będziemy jeździć sobie wężem w jeepie po kubańskiej bazie wojskowej. Brzmi niedorzecznie? Nie dla nas, fanów gier. Jeśli po nowych przygodach Lightning będziecie mieli jeszcze spory niedosyt serii Final Fantasy, także w marcu ukaże się wersja HD Final Fantasy X oraz 10.2, wydanej pierwotnie w 2001 roku na PlayStation 2. Świetna sposobność, aby odkurzyć sobie ten starszy, zasłużony tytuł. Jedną z najlepszych serii na PS3 są, jak wiadomo, przygody Cole'a McGrath w serii Infamous. Już w marcu na PS4 trafi najnowsza odsłona gry o podtytule Second Son. 7 lat po tym, jak Cole zniszczył bestię, Delsin Rowe odkrywa w sobie nadprzyrodzone moce. Nie chcąc zdradzić historii kończącej drugą część serii, nadmienimy tylko to, iż w realiach trzeciej odsłony ludzie z nadprzyrodzonymi mocami uważani są przez siły rządowe za bioterrorystów, co jak nie trudno się domyślić, nie do końca jest na rękę Delsinowi. Seria Infamous zdobyła wielu fanów na PS3, tym bardziej nie możemy się doczekać jej nowej odsłony na PS4. Kolejnym gorącym tytułem na PS4 jest DRIVECLUB, czyli wyścigi super szybkich samochodów wprost od twórców serii MotorStorm. Z niecierpliwością czekamy na ten tytuł, w który już mieliśmy okazję zagrać na zeszłorocznych targach Gamescom w Kolonii. Przesunięcie daty premiery dało czas twórcom na ostateczne szlify, więc pozostaje czekać tylko na zielone światło. Przypominamy, iż specjalna edycja gry będzie dostępna bez dodatkowych opłat dla wszystkich posiadaczy PlayStation Plus w chwili jej premiery. Jednym z głównych argumentów wobec wielu dzisiejszych gier jest brak innowacji. Murdered Soul Suspect wydaje się być na to odpowiedzią.
I thought when you get to the other side,
W grze wcielamy się w detektywa Ronana O'Connora, który stara się rozwikłać zagadkę własnej śmierci.
you'd finally be given all the answers.
Jako duch nie tylko ma on możliwość przechodzenia przez ściany i wnikania w inne postacie, ale także musi zmierzyć się z dziwnymi, ciemnymi siłami istniejącymi po tamtej stronie.
Hunting my killer, while I'm finding more questions. Can you imagine when you're dead, there's nothing to be afraid of anymore?
Z pewnością warto jest mieć oko na tą osobliwą pozycję.
There are things far worse than death.
Choć to piłka nożna jest przez wielu uważana za nasz sport narodowy, to nie mamy ostatnio zbyt wielu powodów do dumy na tym polu. Sporty walki, a dokładnie MMA, pomimo iż wciąż nie jest u nas jeszcze tak popularny jak piłka nożna, już teraz daje nam spore nadzieje. Mamy nie tylko świetnych zawodników u nas lub za wschodnią granicą, ale także w największej federacji MMA na świecie, czyli UFC. Koło tego rozwijającego się w szalonym tempie sportu nie mogło przejść obojętnie EA, tak więc w tym roku sami będziemy mogli się wcielić w najlepszych fighterów na świecie. Skoro mowa o bijatykach, Capcom wydaje kolejną część Street Fightera 4. Dla jednych ta informacja może nie być niczym specjalnym, jednak Ultra Street Fighter 4 przyniesie nam parę znaczących zmian w mechanice walki. Kilka nowych postaci, każda o unikalnych umiejętnościach, no i w końcu jest to Street Fighter, czyli najbardziej kultowa z bijatyk. Dla fanów serii pozycja obowiązkowa. Gry MMORPG w świecie zdominowanym od lat przez World of Warcraft mają ciężkie życie.
A new dawn is upon us.
Teraz jednak, gdy za grą stoi uznana marka, jaką jest Elder Scrolls, może jest szansa na zmianę zamieszkania, to znaczy ulubionej gry.
Never have our choices weighed more heavily.
O tym przekonamy się prawdopodobnie już w czerwcu na PS4.
To stand alone or to fight side by side.
Opóźnienie premiery Watch Dogs chyba dla wszystkich było sporym ciosem. Wizja kontrolowania miasta tylko za pomocą smartfona i prochowego płaszcza jest wielce kusząca. O grze wiemy już wystarczająco dużo. To, że bohaterem jest haker Aiden Pearce, to, że akcja dzieje się w Chicago i to, że całość wygląda po prostu świetnie. Jakoś musimy przetrwać jeszcze te parę miesięcy do premiery. Jeśli mowa o liście najbardziej pożądanych gier na PS4, Wiedźmin 3 Dziki Gon plasuje się na niej bardzo wysoko. Po tym, co już teraz widać, nasza rodzima produkcja z pewnością znajdzie się na ustach wszystkich fanów gier. Wielki, otwarty świat, o wiele bardziej swobodna i ciekawa rozgrywka, no i ta niesamowita grafika. Nowe przygody Geralta z Rivii to gra, na którą czekamy z ogromną niecierpliwością. Pomimo iż ukaże się mniej więcej w połowie tego roku, Destiny już teraz jest na radarach wielu graczy. Utytułowani twórcy z firmy Bungie ponownie zdaje się mają szansę sporo namieszać na polu strzelanin sieciowych. Destiny to ogromny świat, wolność nie tylko w zwiedzaniu wraz z przyjaciółmi, ale także bogaty wybór arsenału oraz obłędnie wyglądający wrogowie. Dużo graczy pokłada ogromne nadzieje w tym tytule, dlatego też Destiny jest dla wielu jedną z najbardziej wyczekiwanych gier w 2014 roku. W The Order 1866 podoba nam się praktycznie wszystko. Mroczne, industrialne miasto, pomysł walki z hybrydami potworów i ludzi, no i świetna oprawa graficzna, której próbki mogliśmy już sami zobaczyć na specjalnych zamkniętych pokazach na targach Gamescom w Kolonii. Na razie musimy czekać nie tylko na grę, ale też i na kolejne materiały promocyjne, ale możecie nam wierzyć, jest moc. I to dosłownie.
Naturalnie podane tytuły to nie wszystko, co nas czeka w niedalekiej przyszłości. 2014 rok zapewne przyniesie ze sobą jeszcze sporo świetnych gier, które trafią na nasze półki i już teraz widać, iż będzie to świetny rok dla graczy. Mnóstwo zupełnie nowych marek i nowych oryginalnych tytułów. Pomimo iż premiera PlayStation 4 za nami, jak widać właściciele PS3 nie mają najmniejszych powodów do obaw, jeśli chodzi o nowości wydawnicze na tę platformę. Co więcej, wiele świetnych tytułów ukazało się lub ukaże się wyłącznie na PS3, co oznacza, iż jest to chyba najlepszy czas dla właścicieli tego sprzętu. Tym samym kończymy ten odcinek PSTV i szybko ogarniamy zaległości growe, bo już całkiem niedługo czeka nas wszystkich masa zabawy. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na jakie gry wy czekacie, a my widzimy się za 2 tygodnie. Cześć!
Listen, kiddos, trust Handsome Jack. You want every part of this insanity.